Cześć! Jak wiecie z poprzedniego filmu, robię test peletu w kotle na ekogroszek. Dzisiaj, słuchajcie, takie małe podsumowanie tego. To już jest 5 dni, kiedy palę peletem i troszkę Wam o tym powiem. Jak to wyszło. Dowiecie się również, czy będę kontynuował ten test. Wszystko dowiecie się z tego filmu. Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Na początku miałem dość duży problem z ustawieniem tego peletu, żeby on się nam fajnie spalał, szczególnie w podtrzymaniu. Rzeczywiście tu w podtrzymaniu był problem, ale ogólnie on się bardzo fajnie palił w trybie praca, tak? Chociaż przyznam się Wam szczerze, że musiałem dość mocno wydłużyć czas podawania tego paliwa, skrócić czas przerwy. No i pierwsze wrażenia były takie, że no nie będzie to ekonomiczne, skoro to paliwo trzeba podawać częściej, więcej, no to nie będzie to ekonomiczne. No i słuchajcie, minęło 5 dni i ja tutaj mam taki wskaźnik na kotle procentowy. Nie wiem, czy to będziecie widzieć tutaj, chyba tak. Tu jak widzicie pokazuje 18%. To jest poziom paliwa w podajniku. Równe 5 dni minęło dzisiaj o godzinie 15 i tu było 21% czy 22 bodajże procent, jakoś tak. Słuchajcie, jak przeliczyłem sobie to, ile to jest kilogramów spalonego peletu, no to mi wyszło, że spaliłem 148 kg peletu. Przeraziłem się tym, ale po chwili, jak zacząłem się nad tym zastanawiać, to mówię, ale jak to jest możliwe? Przecież ja wrzuciłem tutaj 5 worków peletu po 15 kg, czyli wrzuciłem 75 kg peletu do podajnika. No słuchajcie, <laughs> właśnie. Ten wskaźnik nie pokazuje nam poprawnie w przypadku peletu. On pokazuje jak najbardziej poprawnie w przypadku ekogroszku. Jest skalibrowany do ekogroszku. 100% podajnika to jest 190 kg paliwa i to się mniej więcej zgadza z tym, co ja liczyłem. Natomiast w przypadku peletu niestety ten wskaźnik tutaj nam się nie sprawdza. Trzeba by go skalibrować pod pelet. No bo słuchajcie, z czego to wynika? To jest czujnik objętościowy, tak? On liczy nam objętościowo, ile paliwa zostało podane. Natomiast ja Wam tu zaraz pokażę, jak wygląda sprawa objętości w przypadku peletu i ekogroszku. Spójrzcie, tutaj mamy pelet załadowany do pełna. Tutaj jest 1,8 kg peletu. Tutaj Również jest 1,8 kg, ale jak widzicie, no nie jest to pełne, tak? A gdybyśmy jeszcze uwzględnili to, że między tym ekogroszkiem jest dużo powietrza, tak? I jeżeli byśmy to powiedzmy ścisnęli na prasie, żeby tego powietrza było jak najmniej, no to tu pewnie byłoby pół pojemnika. A tak jak Wam mówię, tu jest 1,8 kg i tu jest 1,8 kg. Także jak widzicie, ta objętość peletu jest większa. Więc to, że ja zwiększam podawanie tego paliwa, zmniejszam czas przerwy, to nie znaczy, że ja tego peletu spalam więcej. Spalam więcej, ale jeżeli mówimy o objętości, tak? Natomiast jeżeli chodzi o kilogramy, to już to tak nie wygląda. I teraz powiem Wam tak. Słuchajcie, ja liczyłem na to, że tego peletu ten kocioł będzie spalał gdzieś około 30% więcej niż ekogroszku. Tak zresztą też pisaliście mi w komentarzach do poprzedniego filmu, że tego będzie więcej, że to nie będzie się opłacać. Słuchajcie, pod względem objętościowym tak, rzeczywiście peletu idzie więcej. Ale ja sobie to przeliczyłem na kilogramy. Bo słuchajcie, już Wam pokazuję tutaj, jeżeli chodzi o kilogramy, jak to wygląda. Na tym wskaźniku, co mam na kotle, 1% to jest 1,9 kg ekogroszku, tak? Przy takiej pogodzie, jaka była ostatnio, przez ostatnie 5 dni, no to spalanie byłoby w granicach 8%. Góra 9, ale ja myślę, że koło 8, bo było w miarę ciepło. 8, już Wam tutaj mówię, mam tu wyliczenia. 8% podajnika w przypadku ekogroszku to jest około 15,2 kg węgla dziennie. Czyli tyle ekogroszku bym spalił w taką pogodę, jaka była przez ostatnie dni dziennie, tak? Czyli 15,2 kg. Jeżeli uwzględnimy sobie to, że ja spaliłem 5 worków peletu przez 5 dni, słuchajcie, nawet trochę więcej niż 5 dni, tam było 5 dni i kilka godzin, no to nam wychodzi, że peletu spaliłem 15 kg na dzień, nawet gdy niecałe te 15 kg w ciągu dnia. Czyli, jaki z tego wniosek? Peletu spaliłem tyle samo przez te 5 dni, ile w ciągu 5 dni spaliłbym ekogroszku przy tej samej pogodzie. No, dla mnie jest to w ogóle szok, tak? Szok. Nie spodziewałem się tego. Dlatego podjąłem decyzję o kontynuowaniu tych testów.
Ponieważ no, jest to dla mnie temat ciekawy, który warto by było pociągnąć dalej. Nie wiem, jak to jest możliwe. Być może ja coś źle liczę, no ale już zastanawiałem się nad tym przez ostatnie kilka godzin, co mógłbym źle liczyć. No tak mi wychodzi. 15 kilo peletu na dzień i 15 kilo ekogroszku na dzień przy takiej samej pogodzie. Nie chcę być inaczej. Z tym, że słuchajcie, ten pelet, który ja kupiłem ostatnio, tak, on był od lokalnego dostawcy. Powiem Wam tak, on nie jest certyfikowany, no bo wytwarzany przez lokalnego producenta. Natomiast on wydaje się bardzo dobry jakościowo. Jest twardy, łatwo się nie łamie, naprawdę. Natomiast słuchajcie, kupiłem teraz 3 worki peletu, niby pelet premium, w takich workach, niby pelet premium pisze, tu certyfikaty jakieś nawet ma, pisze A1, coś tam EN+. Więc wydaje się, że powinien być lepszy, ale ja nie jestem specjalistą od peletu. Wydaje mi się, że wcale nie jest lepszy. Spójrzcie na ten pelet. Jest ciemniejszy, ale jest drobniejszy. Jest zdecydowanie drobniejszy i bardzo łatwo łamliwy. Bardzo łatwo się łamie. Także nie wiem, wydaje mi się, że ten pelet, co kupiłem teraz, jest gorszy. Ten pelet, na którym testowałem, wydaje mi się lepszy jakościowo. Dlatego kupiłem 3 worki tego peletu innego. Będę go testował teraz. Zobaczymy, jak to spalanie też będzie właśnie przy tym pelecie, który wydaje mi się gorszy, nie wiem. Ja się na tym nie znam, ale wydaje mi się, że jest gorszy. Jeżeli uda mi się w kolejnych dniach kupić pelet, no bo wiecie, ten pelet nie jest konkurencyjny cenowo, tak? Jeżeli ja bym miał spalić tyle samo tego peletu, co ekogroszku, to tak naprawdę, jeżeli weźmiemy cenę 1350 za tonę węgla i około 1600 zł za tonę tego peletu, który kupiłem, no to się nie opłaca, tak? No bo nawet jeżeli spalę tyle samo peletu, ale ten pelet jest droższy. Natomiast da się kupić pelet za 1200-1300 zł, niby sosnowy też, także no nie wiem. Ja spróbuję taki pelet kupić tutaj gdzieś lokalnie, nie wiem, czy uda mi się tak kupić, żeby te parę worków tylko kupować, a nie całą tonę. Jeżeli mi się uda, to również zrobię taki test, bo taki pelet już za 1200, za 1300 zł, jeżeli paliłby się tak samo jak ten pelet, który testowałem do tej pory, no to myślę, że byłaby to jakaś alternatywa. Także jak widzicie, wygląda to obiecująco, dlatego będę ten test kontynuował. Pod koniec tygodnia zapowiadają, że mają być już troszkę większe mrozy, więc chciałbym też ten pelet przetestować w większe mrozy i porównać sobie to spalanie między ekogroszkiem a peletem.
Aktualnie ustawienia, już Wam pokażę, jak wyglądają ustawienia, a jak wyglądały w przypadku ekogroszku, żebyście sobie mogli porównać, jak to wygląda. Tak to wygląda jak tutaj na tej grafice. Także jak widzicie, dość mocno musiałem zwiększyć to podawanie tego peletu. Jest podawane częściej, szczególnie w podtrzymaniu, tak? No tu mamy 12 minut w przypadku ekogroszku i 5 minut, i co 5 minut w przypadku peletu. Także zmiana dość duża. Ale słuchajcie, ustawiony jest teraz kocioł tak, że fajnie się pali w trybie praca. Fajnie również utrzymuje ten żar w trybie podtrzymania. Jest to ustawione tak, że jestem z tego zadowolony. Natomiast słuchajcie, jeszcze w tym kotle można ustawić coś takiego jak PID. Czym jest PID? Słuchajcie, normalnie taki kocioł na ekogroszek pracuje w trybie 0-jedynkowym, tak? Czyli jest praca, dążymy do zadanej temperatury, a następnie wchodzimy w podtrzymanie. Gdy temperatura spadnie, to znowu mamy pracę, a później podtrzymanie. W PID kocioł ma tak zwaną modulację mocy. Tu w tym kotle jest czterostopniowa modulacja mocy. Można tą funkcję włączyć w ustawieniach serwisowych. Polega to pokrótce tak, że kocioł stara się tak pracować, żeby nie wchodzić w podtrzymanie. Czyli jeżeli nie ma potrzeby mocnego grzania, to jest tylko delikatny płomień, który stara się utrzymać temperaturę zadaną, albo nawet niekoniecznie utrzymać ją, nawet być poniżej trochę tej temperatury zadanej. Chodzi o to, żeby nie wchodzić w to podtrzymanie, tak? Jeżeli jest potrzeba, bo załączy się pompa CW albo temperatura na polu spadnie, no to wtedy kocioł próbuje wejść na większą moc, żeby po prostu zagrzał, a żeby nie wchodził w to podtrzymanie. Na tym to pokrótce polega, tak? Jak mówiłem Wam wcześniej, tutaj dużo tego peletu idzie w podtrzymaniu. To podtrzymanie jest kłopotliwe dosyć. Być może, że w PID to spalanie tego peletu będzie mniejsze. Ja czytałem kiedyś o systemie PID, testowałem go również w przypadku ekogroszku. Niektórzy twierdzą, że w PID mamy niższe spalanie paliwa, bo kocioł co prawda nie wchodzi w podtrzymanie, ale pracuje z mniejszą mocą cały czas. Ja w przypadku ekogroszku tego nie zauważyłem. Uważam, że spalanie było takie samo, dlatego po kilku miesiącach testów tego systemu PID z niego zrezygnowałem i przeszłem z powrotem na system zero-jedynkowy. Ale być może w przypadku peletu, który nie lubi podtrzymania, być może ten system będzie powodował, że to zużycie tego paliwa będzie jeszcze mniejsze. Nie wiem, ale kusi mnie to, żeby to również przetestować w najbliższych dniach. Szczególnie jak się te temperatury troszkę zrobią minusowe bardziej, bo teraz tak naprawdę w PID to on by pewnie pracował przy tej najniższej mocy, a chcąc to dobrze przetestować, dobrze by było, żeby było troszeczkę chłodniej. Zobaczymy, będę się starał jeszcze tego peletu dokupić, przetestować to dogłębnie i wtedy Wam dam znać, czy opłaca się palić tym peletem, czy nie. Dobra, słuchajcie, chyba tyle, co chciałem powiedzieć, także na dzisiaj kończę. Spotkamy się pewnie za kilka dni i powiem Wam więcej, jak te testy dalej wypadły. Trzymajcie się, do następnego, cześć!